Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze, Wiadomości z Regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Mazowieckie szkoły cyfryzują, gminy termomodernizują. Instytut Matki i Dziecka oraz Szpital Wolski z unijnym wsparciem. Razem możemy więcej, czyli piknik integracyjny w Muzeum Turystyki i Sportu w Warszawie. Strategiczne inwestycje będą zrealizowane w powiecie ostrołęckim. Pułtusk zadaszy miejskie lodowisko. Bulkowo zmodernizuje boisko.
Program rozpoczynamy od dobrej wiadomości dla mazowieckich szkół. Do blisko pięćdziesięciu trafi sprzęt komputerowy i oprogramowanie. Pomoże unijne wsparcie. Podobnie jak przy termomodernizacji budynków O S P w Tłuszczu i Chrzęsnem oraz Ośrodka Zdrowia w Goszczynie.
Kolejne budynki na Mazowszu staną się energooszczędne i ekologiczne. Obiekty ważne, bo należące do strażaków ochotników. Dzięki funduszom europejskim możliwa będzie termomodernizacja budynków Ochotniczej Straży Pożarnej w Tłuszczu i w Chrzęsnym.
To są dość stare budynki, nie, niemodernizowane były dawno, także są bardzo potrzebne, bo teraz prąd drożeje, energia drożeje, także zmniejszy koszty użytkowania.
Na obniżenie kosztów ogrzewania budynków użyteczności publicznej liczyć może także gmina Strzegowo oraz gmina Goszczyn. W przypadku Strzegowa termomodernizację przejdą między innymi dwie szkoły, natomiast w Goszczynie ekologiczne zmiany czeka ośrodek zdrowia.
Budynek Ośrodka Zdrowia został wybudowany w latach, praktycznie można powiedzieć, początek lat siedemdziesiątych i do tej pory sukcesywnie oczywiście był w jakiś sposób remontowany, natomiast sama termomodernizacja odbiegała w czasie.
Termomodernizacje możliwe będą dzięki funduszom europejskim.
Wszystkie te projekty wychodzą naprzeciw no, głównym celom politycznym i Unii Europejskiej, ale też Mazowsza.
Bo dofinansowanie pozwoli również na zakup nowoczesnego sprzętu komputerowego wraz z oprogramowaniem, który trafi do czterdziestu siedmiu szkół podstawowych z gmin należących do Warszawskiego Obszaru Funkcjonalnego, do placówek w Nadarzynie, Brwinowie, Grodzisku Mazowieckim, Michałowicach, Pruszkowie, Żyrardowie, Milanówku, Starych Babicach i Ożarowie Mazowieckim. Trafią między innymi komputery, tablety, projektory oraz pakiety oprogramowania biurowego, licencje na programy edukacyjne i terapeutyczne oraz dostęp do platform edukacyjnych i serwisów streamingowych.
Bardzo cieszą te pieniądze, ponieważ pozwolą naszej młodzieży lepiej wykorzystać ten trudny czas pandemii i mieć lepszy dostęp do oświaty, mało tego do programów edukacyjnych, a, a także do programów, które spowodują, że Lepiej zniosą tą trudną sytuację psychicznie.
W sumie na cyfryzację w czterdziestu siedmiu mazowieckich szkołach oraz termomodernizację w gminach Tłuszcz, Goszczyn oraz Strzegowo popłynie dziewięć i pół miliona złotych.
To też pokazuje, jak bardzo ważne są środki unijne i jak też dobrze rozdysponowane.
Umowy w tej sprawie właśnie zostały podpisane.
Termomodernizacja to temat niezwykle ważny, zwłaszcza w obliczu szalejących cen energii elektrycznej oraz potężnego kryzysu klimatycznego. Dlatego pozostajemy przy nim jeszcze przez moment. Ekologiczne zmiany czeka Instytut Matki i Dziecka oraz Szpital Wolski w Warszawie. Dzięki nim szpitale będą mogły także zaoszczędzić.
Budynek biurowo-laboratoryjny Instytutu Matki i Dziecka, w którym mieści się Zakład Genetyki Człowieka oraz pawilon numer dziesięć Szpitala Wolskiego, już wkrótce przejdą termomodernizację. Po remoncie w pawilonie będą leczeni pacjenci oddziału dziennego rehabilitacji kardiologicznej oraz oddziału rehabilitacji neurologicznej.
Budynek, no, który stał od, od paru lat nieużytkowany, zyska nową jakość, nowy wygląd i będzie to i oszczędnie, i ekologicznie, i ładnie, i wygodnie.
Natomiast Instytut Matki i Dziecka dzięki termomodernizacji będzie mógł całą aparaturę i zespół Zakładu Genetyki Człowieka połączyć w jednym miejscu.
To ułatwi, przyspieszy diagnostykę. Zakład nasz genetyki jest jednym, który wykonuje w Polsce no, większość badań prenatalnych, ale przede wszystkim również Zakład Genetyki wspólnie z Zakładem Badań Przesiewowych prowadzi diagnostykę genetyczną, chociażby w badaniach przesiewowych takich, jaki jest zanik rdzeniowy mięśni.
Zarząd Województwa Mazowieckiego przeznaczył na ten cel ponad sześć milionów złotych dofinansowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.
Kolejny ważny dzień, ważny dla samorządu województwa mazowieckiego, bo może realizować to, co istotne, wspierać szpitale, wspierać ochronę zdrowia.
Ta pandemia pokazała nam, jak jest bardzo dużo jeszcze do zrobienia w placówkach służby zdrowia. I pomimo tego, że samorząd województwa wyasygnował czterysta osiemdziesiąt milionów złotych na doposażenie służby zdrowia na Mazowszu, to zobaczcie, szanowni państwo, jak jeszcze jest dużo do zrobienia.
Jak zapowiedział Mariusz Frankowski, dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych, Unia Europejska wygospodarowała dodatkowe środki. Trafią one na kolejne projekty.
Na Mazowszu temat niepełnosprawności dotyczy ponad pół miliona osób, dlatego tak ważna jest ich integracja i wspólne pokonywanie barier. Jak się okazuje, doskonałym sposobem do tego może być sport.
Mawia się, że samemu idzie się szybciej, ale to razem można zajść znacznie dalej. Razem można po prostu więcej, a dowodem niech będzie piknik integracyjny zorganizowany w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Jak przyznaje szermierz Adrian Castro, srebrny medalista letnich Igrzysk Paraolimpijskich w Tokio, to właśnie współdziałanie, zwłaszcza w przypadku osób z niepełnosprawnościami, pozwala walczyć z przeciwnościami i pokonywać bariery, pozwala osiągnąć w życiu więcej.
Myślę, że, że to jest najważniejsze, żeby wspólnie tworzyć coś fajnego i, i taki piknik inter, integracyjny jest wspaniałą inicjatywą. Chcemy to jakoś tam pokazywać, że, że nie ma dla nas rzeczy niemożliwych i te bariery są tylko w naszej głowie. E, oczywiście nie zawsze to wychodzi, ale robimy wszystko, żeby te bariery nie istniały.
Takim barierołamaczem jest także Artur Świercz. Jego suma doświadczeń zaprowadziła go do momentu, w którym będzie wspierał województwo i zarazem środowisko osób z niepełnosprawnością, sugerując rozwiązania najlepiej trafiające do tychże osób. To właśnie Artur został pełnomocnikiem zarządu województwa mazowieckiego do spraw osób niepełnosprawnych.
Uff, przepraszam. Szanowni Państwo, jestem niezwykle wzruszony, co widać, i niezwykle poruszony, ale i dumny z tego, że tutaj między Wami jestem. Przede mną duże wyzwania, ale ci, którzy mnie znają, znają już dłużej niż pięć lat, a tu jest kilka osób na sali, wiedzą, że zawsze byłem fighterem. Dlatego też ten, te powołanie jest dla mnie wielkim wyzwaniem, ale no, wszystkimi swoimi siłami które, i doświadczeniem, które posiadam, będę starał się wspierać zarówno jedną, jak, jak i drugą stronę i dać z siebie wszystko.
Do tej pory funkcje te łączyli dyrektorzy Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej.
Doszliśmy do wniosku, że powinien to być człowiek ze środowiska, który jak nikt inny jest w stanie zrozumieć i poświęcić się swoją pracą temu właśnie środowisku. I pan Artur Świercz właśnie jest tym naszym posłannikiem i naszym pośrednikiem z tym środowiskiem.
Wspaniałe święto sportu i promowania aktywności wśród osób z niepełnosprawnościami przygotowała Fundacja Akademii Integracji, Praca, Edukacja, Sport i Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie.
Naszym obowiązkiem i taką statutową powinnością jest to, żeby promować sport nie tylko tych osób pełnosprawnych, tych naszych największych gwiazd, olimpijczyków, ale również osób z niepełnosprawnością. To są wielcy ludzie, wielcy sportowcy i my jako Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie w tym roku przygotowaliśmy specjalną ekspozycję dedykowaną właśnie sportowcom z niepełnosprawnością, oczywiście z takim akcentem na paralimpijczyków.
Sport jest mi bliski mojemu sercu. Ja ponad dwadzieścia lat byłem sportowcem niepełnosprawnym, uprawiałem szermierkę na wózkach i szukaliśmy takiej możliwości, żeby propagować ten sport. Jak ludzie z niepełnosprawnościami wyjdą z domu, zaczną coś robić, a sport jest do tego idealny. Ja wiem sam po sobie, gdybyśmy siedzieli w domu i myśleli tylko, że chcemy cokolwiek robić i dalej siedzieli, to, to możemy sobie tak siedzieć i siedzieć. Natomiast trzeba wyjść, trzeba, trzeba y, Aktywizować się po prostu i, i, i zmienić środowisko, poznawać ludzi. Jest to mega ważne, mega istotne dla osób z niepełnosprawnościami.
Zaprezentowane dyscypliny takie jak szermierka na wózkach, handbike, ergometry czy golbol były wyjątkowym sportowym przeżyciem.
Mosty, drogi, budowę oświetlenia czy świetlic. Potrzeb jest wiele. Pomaga samorząd Mazowsza. trzynaście inwestycji w powiecie ostrołęckim oraz gminach Jednorożec, Czerwonka, Rzewnie, Krasnosielc, Płoniawy, Bramura oraz Baranowo zostanie zrealizowanych dzięki środkom z budżetu województwa mazowieckiego.
Most jest w stanie krytycznym, jest zamknięty od ośmiu lat. Nawet dojazd, tak jak było wcześniej powiedziane, karetki czy straży pożarnej kumuluje czas, ponieważ droga okrężna to jest prawie osiemnaście kilometrów na dodatku do miejsca docelowego, do Krzyżew Nadrzecznych.
A chodzi o most na rzece Orzyc w miejscowości Krzyżewo Nadrzeczne. Budowa nowego to koszt ponad trzech milionów sześciuset tysięcy złotych, z czego ponad dwa miliony to wsparcie samorządu województwa mazowieckiego.
Musimy teraz rozstrzygnąć przetarg i możemy finalizować inwestycję taką ważną, jak dla nas jest.
Budowa mostu na rzece Orzyc w miejscowości Krzyżewo Nadrzeczne to jedna spośród trzynastu dofinansowanych inwestycji, które zostaną zrealizowane w powiecie ostrołęckim oraz gminach Jednorożec, Czerwonka, Rzewnie, Krasnosielc oraz Baranowo.
Ważne inwestycje doczekały się możliwości realizacji dzięki pieniądzom samorządu województwa.
I tak na przykład Krasnosielc przebuduje ponad kilometr drogi gminnej położonej pomiędzy drogą wojewódzką pięćset czterdzieści cztery i drogą powiatową dwa tysiące sto trzydzieści dwa W.
Bardzo długo wyczekiwana inwestycja, naprawdę telefon za telefonem, interwencja radnego, sołtysa co chwila, skargi mieszkańców i rzeczywiście udało się teraz podpisać tą umowę. Dosyć długi odcinek, bo ponad kilometr, taka można powiedzieć swoista obwodnica, która będzie łączyła drogę wojewódzką razem z drogą powiatową.
Natomiast gmina Baranowo wybuduje nowe oświetlenie uliczne z lampami ledowymi.
Zastąpi stare, po pierwsze skorodowane, nieefektywne oświetlenie rtęciowe, które było też prądożerne, można tak powiedzieć. Inwestycja może nie jest duża, jeśli chodzi o kwotę, ale jest istotna z punktu widzenia bezpieczeństwa, z punktu widzenia estetyki.
Z kolei powiat ostrołęcki poprawi stan nawierzchni dwóch odcinków drogi powiatowej numer dwa tysiące pięćset trzydzieści trzy W.
To jest trzeci etap, a drugi kończymy w tym roku. Drugi obejmuje odcinek ponad cztery kilometry od miejscowości Gleba poprzez Kierzek do Kopaczysk, do kolonii Kopaczyska, a trzeci etap dotyczy Kopaczysk i Zawad, też odcinek ponad cztery kilometry. A więc chcemy połączyć drogę krajową pięćdziesiąt trzy z drogą wojewódzką sześćset czterdzieści cztery, czyli z drogą biegnącą z Chorzel do Myszyńca.
W sumie na realizację tych trzynastu inwestycji popłynie ponad czternaście milionów sześćset tysięcy złotych.
Ta współpraca i ta solidarność z samorządami gminnymi, powiatowymi, subsydiarność, czyli pomocniczość ma głęboki sens przez to, że no, w tej chwili Sejmik przyznał ponad dwieście pięćdziesiąt milionów na ponad sto pięćdziesiąt różnych projektów w obrębie województwa. To myślę, że no, dajemy taki impuls rozwojowy, też wspomagamy przedsiębiorczość lokalną.
W sumie do subregionu ostrołęckiego z instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa trafi ponad pięćdziesiąt milionów złotych na trzydzieści osiem inwestycji.
A program kończymy choć mniejszymi, ale dla mieszkańców Pułtuska i Bulkowa równie ważnymi inwestycjami. A chodzi o miejskie lodowisko i wielofunkcyjne boisko, które mają łączyć pokolenia.
Najważniejszy aspekt, że jeszcze więcej ludzi będzie mogło skorzystać, nie będzie przestoju, będzie można wydłużyć okres korzystania z tego obiektu. Najważniejsze, że nasi mieszkańcy będą zadowoleni i będą mogli z tego obiektu korzystać.
A chodzi o lodowisko w Pułtusku. Do tej pory obiekt był odkryty. Niejednokrotnie śnieg czy deszcz uniemożliwiały korzystanie z tego miejsca. Miasto postanowiło zadaszyć lodowisko. Pomoże w tym samorząd województwa mazowieckiego, przekazując dwieście tysięcy złotych w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej.
W tym roku wsparliśmy samorządy gminne, samorządy powiatowe na kwotę trzydziestu prawie siedmiu milionów złotych.
Ze wsparcia skorzysta także gmina Bulkowo, która zmodernizuje boisko wielofunkcyjne w miejscowości Nowe Łupki.
W ramach projektu wykonamy oświetlenie całodobowe i wykonamy siłownię plenerową. Oświetlenie jest o tyle ważne, ponieważ lokalnie młodzież bardzo garnie się do sportu.
Jak podkreśla wójt gminy Bulkowo, Gabriel Graczyk, boisko to powstało dzięki społecznemu zaangażowaniu mieszkańców. Nadaniu mu jeszcze większej funkcjonalności sprawi, że z boiska będą mogli korzystać zarówno juniorzy, jak i seniorzy.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny odcinek Mazowsze Wiadomości z Regionu. Do zobaczenia.